Cześć, dzień dobry, witam Was serdecznie, Krzysztof Pielech, Siła Regeneracji. Witam Was w kolejnym odcinku Inwestuj we własne zdrowie, a dzisiaj zestaw treningowy ćwiczenia na plecy lub też trening pleców. Będzie to 6 ćwiczeń, które możecie sami dozować, w jakiej intensywności robić, a w głównej mierze chodzi o to, aby wzmocnić całą górną obręcz barkową lub też całą górną część pleców. W przypadku problemów z dolnym odcinkiem kręgosłupa należy wytestować i sprawdzić, czy Wam te ćwiczenia nie sprawiają więcej dolegliwości bólowych. Jeżeli tak jest, jeżeli podczas ćwiczeń będziecie mieli więcej dolegliwości bólowych, lepiej zrezygnować z tych ćwiczeń i ich nie robić, bo zestaw już na rwę kulszową, tudzież ból w dolnej części pleców już zrobiłem i odsyłam Was tutaj do góry na ten film. Przygotujcie sobie jakąś piłeczkę, może być piłeczka tenisowa, obojętnie, skarpetka zwinięta w rulon, bez różnicy, wystarczy, żeby coś było okrągłego. Kładziemy się na ziemi, przygotowujemy sobie matę, żeby było Wam wygodniej, a ja się kładę na brzuchu. Wszystkie ćwiczenia będą na brzuchu, dlatego mam mikrofon, żeby Wam już tutaj nie zakłócać i więcej przerw nie robić. Zaczynamy od pierwszego ćwiczenia. Pierwsze ćwiczenie, złączmy ręce w ten sposób, unieśmy górną część tułowia i przenosimy je do przodu, kładziemy i wtedy znowu do góry i łączymy znowu ręce, kładziemy głowę i znowu do góry, kładziemy i możemy wykonać to 1-2 minuty, tak jak Wy czujecie, jak Wam jest dobrze. I drugie ćwiczenie, jedna ręka do przodu odwrócona, a druga ręka do tyłu nawrócona i ręce do góry razem z tułowiem i zamieniamy ręce w ten sposób. I powtarzamy to minimum 10 razy. Jeżeli Wam jest ciężko, możecie oprzeć głowę o matę. Jeżeli dajecie radę, no to wtedy trzymacie głowę w górze. No i teraz trzecie ćwiczenie. Trzecie ćwiczenie, opieracie głowę o matę w ten sposób. Zakładacie ręce na kark i je rotujecie tak, aby umieścić je na dolnej części pleców. No i powtarzacie kilkakrotnie.
Czwarte ćwiczenie. Uginamy ręce w stawach łokciowych pod kątem 90 stopni, w stawach ramiennych to samo i unosimy ręce do góry, rotujemy, aby kciuk był skierowany ku górze, opuszczamy i to samo. Kciuk do góry, rotujemy ręce do dołu, opuszczamy. Do góry, rotujemy, opuszczamy. Do góry, rotujemy, opuszczamy. No i powtarzamy. I teraz robimy 3 w jednym. Unosimy ręce do góry wraz z nogami, później opuszczamy do dołu, unosimy literę Y wraz z nogami, opuszczamy do dołu, unosimy, ściągamy, robimy literę W. Czyli tak. I unosimy nogi, ręce, Y, nogi, ręce i W, nogi, ręce. No i powtarzamy. I, Y, W, I, Y, W. Ostatnie ćwiczenie, szóste. Bierzecie piłeczkę. Dla mnie najtrudniejsze ćwiczenie. Zobaczymy, czy mi się uda. Jeżeli się Wam nie uda z piłeczką, tak jak mi, bo zaraz to zobaczycie, no to robicie wtedy bez piłeczki i tylko przekładacie ręce. Głowa leży na macie i staramy się przełożyć i złapać piłkę. Jak widzicie, ja mam z tym trochę trudności. Uciekła mi piłka. No i próbujemy. Jeżeli nie dajemy rady z piłką, odkładamy piłkę i tylko przekładamy ręce. No i moi drodzy, 6 ćwiczeń dla Was. Jest to bardzo fajny zestaw. Jeżeli je wykonacie, to będziecie czuli tutaj, że od razu się wyprostujecie, klatka piersiowa wypnie się do przodu, bo tutaj mięśnie piersiowe większe ulegną rozciągnięciu, a tutaj mięśnie pomiędzy łopatkami, mięśnie górnej części tułowia doskonale się wzmocnią. Mam nadzieję, że ten odcinek przypadł Wam do gustu. 6 fajnych ćwiczeń. Uważam, że fajnie by było je zrobić. Spróbujcie. Jeżeli Wam któryś pasuje, wbudujcie je w swój cały dzień, a jeżeli cała szóstka tych ćwiczeń Wam podpasuje, no to dawajcie znać, czy daliście radę zrobić ćwiczenie, także z piłką. Dzięki wielkie, pozdrawiam Was serdecznie. Krzysztof Pielech, Siła Regeneracji. Do następnego razu.